Cześć, Taktyka Zdrowie. Postanowiłem nagrać Wam film, który jest dłuższy niż te rolki. Rolki szybko mijają, szybko trzeba wszystko streszczać. Chciałbym sobie powoli, spokojnie rozłożyć te ćwiczenia, trochę o nich powiedzieć, gdzieś tam, gdzieś tam pokazać dokładniej, żebyście mogli to sobie gdzieś tam zapisać i, i spokojnie sobie z telefonu oglądać i ćwiczyć razem z tym. Otworzymy też do tego rolkę, ale też do tego filmik trochę dłuższy, więc na spokojnie sobie to zdziałamy. Ćwiczenia będą na kręgosłup, na stawy biodrowe, stawy barkowe, na kark, na, na nasze, nasze całe ciało i to będzie ćwiczenia poranne, jakby na, na zdrowy kręgosłup, na zdrowe ciało, na rozruch, na to, żebyśmy robili to systematycznie i zobaczycie efekty, zobaczycie, że jak będziecie wykonywać to systematycznie, codziennie albo co drugi dzień z rana, to, to ten dzień będzie lepszy, będziecie mieli lepszy humor po pierwsze i, i będziecie czuć się mobilniejsi, luźniejsi, więc to wszystko będzie lepiej chodziło. E, łatwiej Wam będzie wykonywać ruchy, więc, więc będziecie bardziej mobilni, więc zacznie to się wszystko ruszać i, i naprawdę będą efekty. E, postanowiłem, że nagram taki film, który, który będzie pokazywał jakby nam sam, sam poranek, czyli, czyli to, że już będziemy mogli wstawać, to będziemy mogli w łóżku to już zrobić. Więc, więc ćwiczenia można wykonać, zacząć wykonywać w łóżku już sobie od samego po, po początku. Ach, żeby dobrze widać. Więc tak jak przypuśćmy, wstajemy sobie, zaczynamy od góry, zaczynamy od głowy i lecimy. W prawo, w lewo, w prawo, spokojnie dociągnąć, w lewo. Tak robimy z dziesięć piętnaście razy. Drugie ćwiczenie, już mamy brodę. Łapiemy brodę i brodę chowamy do klatki piersiowej, do mostka. Tu, dobra. Lecimy i troszkę głowę podnosimy sobie. Raz. Sam chowamy. Dwa. Trzy. Cztery. Pięć. Dobra. Teraz łapiemy się tutaj za potylicę, niżej niż, niż jakby nasza głowa, tylko szyi. I dociskamy, łapiemy tak łokcie, dociskamy do, do poduszki, do, do, do maty i wciskamy głowę tutaj w poduszkę, w ziemię, o tu, o tu. Wszystko ma się trochę napiąć. Robimy tego trochę tu, łokcie i tak też dziesięć. Raz, dwa, przytrzymujemy z pięć na dziesięć sekund. Trzy, dociskamy. Cztery, pięć, dziesięć razy. Sześć, wszystko. Siedem, dociskam i łokcie, i barki. Tak jakby klatkę chcę trochę wypiąć do góry, głowę wcisnąć do dołu i tu barki też do dołu, czyli coś takiego robię. O.
osiem, dziewięć, dziesięć. Ruszamy teraz trochę barki, czyli zrobimy z dziesięć kółeczek z samymi barkami. Raz do przodu, do tyłu, o bareczki, kółeczka robimy. O, tak o, dokładnie. Teraz nadgarstki. Do góry, do dołu. Do góry. Nie wiem, czy do góry, do dołu. Robimy. Barki lecą dalej. Ściągamy łopatki na dole. Jakbyśmy chcieli łokciami wbić się w podłogę. Tu, tak o. Aż tu nie same jakby łokcie idą, że tu jest, tu ma, mają plecy się napiąć, te łopatki mają się ściągnąć, a łokcie wtedy tylko dociskać. Pach. Prostujemy i tu. Pach. Tak jakbyśmy, widzicie, jakby chciał się podnieść na tych łokciach. Pach. Ale tu wszystko schodzi w dół, tam schodzi. I z dziesięć razy. Zobaczcie. Wszystko, a tu głęboko wszystko. sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Róbcie swoim tempem, powtórzcie też ile chcecie. Taka cała aktywność zajmie nam, nie wiem, z dziesięć minut pewnie. Więc na spokojnie, nie trzeba wszystkiego co do, do jednego powtórzenia robić, ale powtarzajcie, coś tam zamieniajcie, coś. Kładziemy nóżki prosto, zginamy sobie nóżkę w kolanie i tu staw skokowy, pach, chodzi. O, na początku takie jedno dłuższe przytrzymanie, jak ktoś można sobie podciągnąć tą drugą nogę. Tutaj pach, trochę pochodzi. Rozluźniamy staw skokowy jak najbardziej. Pach, teraz na zmianę. dziesięć razy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, uff, dziesięć. Idzie ogień. Już jesteśmy przy lędźwiach. Zginamy trochę w kolanach i podnosimy najpierw trochę miednicę, czyli sam ten kawałek tutaj, obszar, pach, czyli tak zaokrąglamy, zobaczcie. Nie idziemy od razu do góry, będziemy tak wykonać glute bridge, a nie idziemy tylko taką najpierw miednicę, tu mamy przestrzeń, tu jest pustka i dopiero się równamy. Przytrzymujemy z pięć sekund i powoli puszczamy też. Zobaczcie, najpierw podnoszę jakby miednicę, tyłek, zaokrąglił. Teraz powoli, powoli wszystko idzie do góry. Nie, nie robimy przeprostów, tak sobie stoimy, żeby widać, że tu trochę pośladki się napną, tutaj lędźwie się napną. Tu jest spokojnie. I kładziemy też. Zaczynamy od góry kręgosłupa jakby. Góra kręgosłupa się kładzie i powoli aż do pośladków. I tak też dziesięć razy. Już, już pięć razy zrobiliśmy. Zrobimy jeszcze pięć. Raz, Miednica. Dwa. Miednica. Trzy. Miednica. Cztery. Pięć. Jesteśmy. I kładziemy sobie spokojnie. Tak jesteśmy. Kładziemy na przykład prawą nogę na lewe kolano. Ta rączka nie dociskała. Pach. Robimy pięć. Dwa. Trzy. Otwieramy tu biodro. Cztery. Pięć. Zmiana nóżki. I to samo też. Raz. Dwa. Trzy. Cztery. I pięć. Dobra, teraz będzie trochę trudniejsze ćwiczenie. To nasze na przykład prawe biodro. Zaczynamy. I tak idziemy aż tutaj, na tą stronę. I otwieramy tutaj. Takie krążenia robimy. Raz. I dwa. I trzy. I w drugą stronę z powrotem. Tylko odwrotnie. I cztery. I pięć. I sześć. I druga noga tak samo. Zaczynam już od tej strony, na przykład raz. Tu aż widzicie. Tu idzie do dołu, do góry, na bokiem. Tu aż do, do klatki, na bok. I tu wraca. I też. Robimy trzy razy na jedną stronę. Jest trzy razy na drugą stronę. O tu. Dwa. I trzy. I cztery. Mhm. Teraz będzie inne ćwiczenie, muszę troszkę się odsunąć pewnie. Zginam nogi w kolanach. Trochę szerzej nad niż biodra, czyli gdzieś tak. I lecimy. Nogi idą, kolana jakby idą na prawo, głowa patrzy się w lewo. I tak. Pach. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Zrobiliśmy pięć i teraz robimy, żeby te kolana aż dotknęły podłogi. Próbujemy trochę mocniej. Raz. Jak nam jakby ciężko zrobić, możemy się trochę przychy-, przychylić, żeby to kolano dotknęło aż do, do ziemi. Zobaczcie tutaj. Coś musimy też prawie tak nie mogę zrobić, więc muszę troszkę się przychylić na tą stronę. Dwa, trzy. Czyli te kolana dotykają ziemi. Cztery i pięć. Dobra, się rozkołysaliśmy trochę. Jesteśmy w tej pozycji. Robimy też sobie pięć brzuszków. Złapmy się za kolana. Brodę schowajmy. I tu. Raz, dwa. Możemy tu sobie pomagać. Trzy, cztery, tak jakbyśmy chcieli wstać już. Pięć i sześć. Kładziemy się bokiem. Jak ktoś śpi obok, to staramy się go nie obudzić.
Czy tak, czy tak, obojętnie. I tak. Łączymy kolanka i jedno podnosimy do góry. Czuć to całe napięcie, żeby to przywodziciele i odwodziciele sobie pochodziły trochę. Robimy pięć na stronę. I później zrobimy pięć na drugą stronę, ale już na razie zostaniemy w tej pozycji. pięć dziesięć razy rozciągamy to wszystko. Puszczamy jedną nogę, podnosimy. Też pięć dziesięć razy. dwa, trzy, cztery, pięć. Nie za wysoko, żeby nam tutaj nie spiął z rana. sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Jesteśmy w tej pozycji. Taka pozycja embrionalna, czy jak to się nazywa. I lecimy. Łokieć, tu klatka piersiowa się otwiera. Tu kolano idzie w tą stronę. Pach. Teraz tak idzie. Kolanko idzie w ten, łokieć idzie tu. Czyli takie na przemian trochę. Pach. I pach. Pach. I pach. Pach. I pach. Pach. Dobra. I na drugiej stronie tak samo jak, jak byliśmy też od początku. Pięć razy samym kolankiem. Raz. Pięć, dziesięć, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, przyszliśmy do góry, sześć, siedem. Głęboko tu sobie rozciągnąć. Można sobie pomóc ręką. Dobra. dziesięć zrobiliśmy. Idziemy z nóżką teraz. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Teraz robimy tak samo. Jak idzie kolanko w tą stronę, to łokieć idzie w tą stronę. I na zmianę. Hop. Hop. Takie pięć razy. Trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, siema <laughs> i dziesięć. Dobra. Jesteśmy fajnie rozbujani. Kładziemy się na, na brzuszek. Na brzuch. O, tak, pach. Spójrzcie teraz na moje pięty, <laughs> stopy. Robimy trochę szerzej i dociskamy te pięty. O, łączymy tutaj do, do łóżka, do, do maty, do materaca, pach. A teraz idą i na zewnątrz. Do wewnątrz i na zewnątrz. Mocno, głęboko. Dużo pracują rotatory nasze. I też dziesięć razy takich pięć.
Opa. Głęboko, tu aż do, do ziemi, do podłogi docisną. Teraz tak, jakbyśmy chcieli je na zewnątrz odchylić, czyli coś takiego, jakbyśmy chcieli zrobić. O tak, dwie na raz, pach i pach, pach i pach. Tak z dziesięć piętnaście razy. Łączymy rączki. Troszeczkę położę. Łączymy rączki. Pach. Kładziemy czoło i podnosimy troszkę główkę do góry. Pach. Pach. Z dziesięć razy. Oj, spokojnie. Pach. Pamiętajcie, jak coś was boli, macie jakieś przepukliny, wypukliny, kręgozmyki, zwyrodnienia mocne i, i ćwiczenia bolą, zmniejszcie ilość, zmniejszcie, zmniejszy, zmniejsz, z, proszę zmniejszyć intensywność tych ćwiczeń. A jak cały czas was coś boli, udajcie się do specjalisty, zobaczcie, co tam jest, zobaczcie, żeby sobie biedy nie narobić oczywiście. Ćwiczenia są ogólne, ćwiczenia są jakby dla wszystkich, co, co w miarę gdzieś tam ten ból przychodzi, ale odchodzi i, i to na spokojnie robimy. Profilaktycznie, jeżeli mamy naprawdę jakieś mocne problemy, udajcie się do specjalisty, zobaczcie, co tam się dzieje, niech on zrobi jakieś testy, może jakieś prześwietlenia, no, no trzeba to sprawdzić, żeby, żeby nie było biedy później. Więc, więc na spokojnie róbcie tak, żeby było ok. Yy, dziesięć razy, dobra. Drugie łokcie, podchodzimy pod łokcie i tu próbujemy się troszkę podnieść, troszkę, chociaż nie za dużo, nie za mało. Pach, tu, tu, też dziesięć razy. Ile możemy, tak. Tą pompkę robimy jak, ale chodzi też o to, żeby się wyprostować trochę w kręgosłupie. Pach już który odważniejszy, wie, że nie boli, można się aż wyprostować. Chwilkę poleżeć w takiej pozycji. Wyjść trochę tą głowę do tyłu. Cały dzień pewnie będziemy się tam przykurczeni, więc tutaj jak najbardziej się odchylić. Jesteśmy w takiej pozycji, uff, rozluźnić brzuch. Już takie dziesięć razy, albo przytrzymać dwadzieścia piętnaście sekund. Jesteśmy w tej pozycji, podparty i siadamy na pięty, siadamy sobie. Pach, tu ręce się rozciągają na boczki troszkę. Hmm, możemy wrócić do pozycji. I tutaj na boczek. Mhm, do pozycji. Pach. Głęboki wdech i wydech spokojnie. Wyciągnąć ręce do góry. Wyciągnąć tutaj. O, tutaj. Mhm. Chwilę zostańmy w tej pozycji. Próbujemy podnosić talerze tutaj, jakby biodra do góry. Zobaczcie, tylko idzie do góry i już do dołu. Tylko do góry trochę. Nie prostujemy jej spokojnie, tylko tu. Do góry. Żeby te nasze talerze pochodziły trochę, się przemieszczały, żeby rozruszać biodrowo-krzyżowy staw. Pach. Tutaj do góry, do dołu, do góry, do dołu, do góry, do dołu, do góry i wciskamy jakby w kolano. Pach. I wciskamy kolano w podłogę. Pach. Rozruszamy się trochę. Pach. Tutaj.
O, mamy. Wstajemy. Rozluźniamy rączki sobie. Mały taki truchcik w miejscu. Wszystko uruchomić. Głową można trochę pomachać. Łapiemy się za rączki. Wyciągamy się do góry i próbujemy ustać na palce. Bach. O, tu się wyciągnąć i próbujemy na palce. Mam mniejszą stabilność, gdzieś tam tylko troszkę. Trzeba spróbować jedną ręką, jedną nogą, drugą nogą. Ale tu wznosimy się w górę. Tutaj. Tutaj. Mhm. Kładziemy rękę na potylicy. Jedną i drugą. Pach, łączymy. I tak. Łączymy łokcie. Otwieramy łokcie. Łączymy łokcie. Otwieramy łokcie. Łączymy łokcie. Otwieramy łokcie. Sobie podejść, widzę. Łączymy łokcie. Otwieramy łokcie. Łączymy łokcie. Otwieramy łokcie. Tak z dziesięć razy. Stajemy trochę szerzej. Pójdźmy tak. Pochylamy się troszkę do przodu i prostujemy. Pochylamy się trochę bardziej do przodu i prostujemy. Zwężamy troszkę. Pochylamy się troszkę do przodu i prostujemy. Próbujemy rączki za kolana i prostujemy. Rączki za kolana i prostujemy. Zobaczcie, plecy staramy się na razie mieć proste. Żeby do naszego bioderka trochę pochodzimy. Pach tutaj. Pach. Pach, jesteśmy tu i teraz próbujemy zejść jak najniżej. Tak, tak. I tu próbujemy zejść jak najniżej. Pach, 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 pach. Tu próbujemy prosto, a tu próbujemy spokojnie. Wiadomo, nie każdy tak może, nie każdy tak musi. Wystarczy na przykład takie prostowanie gdzieś tam z rana. Pach, pach. Mhm. Kolejne ćwiczenie. Łapmy się za łokcie, pach. Powoli, delikatnie. Przy jakichś kręgozmykach to nie jest wskazane, jest przeciwwskazaniem, ale jeżeli mamy, nic nas nie boli i mamy trochę siły, możemy trochę porotować ten kręgosłup, rozciągnąć go jak najbardziej. Tutaj, tutaj w prawo, tutaj w lewo, tutaj w prawo. Dobra. I na koniec trochę, żeby się obudzić, rączka. Prawa, lewa, prawa, lewa, prawa, lewa, prawa, lewa, prawa, lewa, prawa, lewa.
Na boczki. Pach. Tu łączymy rączki, łączymy rączki, łączymy rączki, łączymy rączki, łączymy rączki, łączymy rączki. Dobra. Teraz robimy to samo z tyłu. Pach. Tu łączymy rączki. Pach. I tu łączymy rączki. Tu łączymy rączki. I tu łączymy rączki, albo tak sobie możemy je wleć, łączyć. No. <laughs> I tu. Tu łączymy rączki, czyli tak robimy. Pach. I tutaj. Tu możemy tak spróbować trochę te łopatki ściągnąć, barki pociągnąć do tyłu, bo pewnie znowu będziemy przez cały dzień gdzieś tam siedzieć w jakiejś pozycji, która, która będzie miała protrakcję barków, gdzie, gdzie te barki będą wysunięte. Więc dajmy już trochę zaktywować te mięśnie, niech one trzymają tutaj, niech grzbiet ten cały się wzmocni trochę, bo, bo to będzie fajna postawa, będzie nas trzymało, te mięśnie będą nas trzymały z tyłu, więc, więc, więc te barki nie będą uciekały do przodu. Jeszcze jak ktoś ma naprawdę mocne przykurcze klatki piersiowej, rozciągnąć trochę tą klatkę piersiową. Rozciągnąć jak najbardziej. Jeszcze na, ćwiczenie na kolano zrobimy sobie. Podnosimy palce do góry i kolano jakby wciskamy do tyłu. Pach, tu. I tak z pięć razy. Trzy, tak tutaj. Trzy. To kolano idzie tam. Cztery, pięć. I tak samo druga noga. Raz, tu może troszkę. Nie musimy się tam pochylać za mocno, ale zawsze trochę się porozciągamy. Może to być dobre przy rwie kulszowej. Gdzieś tam nas łapała kiedyś, czy łapie, to też trochę porozciągać ten ślizg tego nerwu kulszowego. Pach. Palce do góry i kolano idzie tu. Na koniec zróbcie tak. Zamknijcie oczy, weźcie głęboki wdech. Weź wydech. Raz. Przy drugim głębokim wdechu, coś wam powiem. Weźcie głęboki wdech. Teraz powiedzmy sobie, to jest mój dzień. Dam radę. Jestem silny, silna. Będę robił to często, żeby mieć dużo energii. Nie musicie mówić tego głośno, mówcie to już sobie w duszy. Głęboki oddech. To jest mój dzień. Dam radę. I tak zaczynamy dzień. Taktyka zdrowie. Sawicki Łukasz. Piątka.